Very much, Brad. So the position is that the interaction of these plasmas next to each other, a number of them, will create interaction of the fields on either side in every direction.
Pozycja jest więc taka, że oddziaływanie tych plazm obok siebie pewnej ich liczby stworzy interakcję pól po obu stronach w każdym kierunku. I jeśli w tych interakcjach w sekcji doprowadzi do
And if in these interactions in a post, in a section, leads to a slowing down of these fields here to be in a matter state, then it appears, manifests itself as a matter at that point.
spowalnianie tego pola tutaj, aby było w stanie materii, wtedy pojawia się, w tym momencie manifestuje się to jako materia. Kiedy umieścimy pewną liczbę reaktorów w pozycji,
When we put a number of reactors in the, um, in a position,
te reaktory.
these reactors,
Ktoś zaczął udostępniać ekran, dlaczego tego potrzebujemy?
we have somebody has started screen sharing. Why do we need this?
Musimy przy tym zrozumieć,
We need, we get this understanding of these fields interacting with each other at that so many fields crossing each other at the same time creates the losses that they give a physical tangibility to the matter.
jak te pola oddziałują ze sobą. Tak wiele pól krzyżujących się ze sobą w tym samym czasie powoduje straty, które nadają materii fizyczną namacalność. Widzimy więc strukturę.
So we see structure.
Bo w tej strefie wystarczy oddziaływanie pola, że tworzy namacalność.
Because in this zone, the field interaction is enough that creates tangibility.
Tak w specyficzny sposób trzy warstwy ciała człowieka na skórze
This is how, in a specific way, different form, the three layers of the body of the man on the skin creates the illusion of the physicality of your skin with the hairs on it.
tworzą iluzję fizyczności waszej skóry z włosami. Wasza fizyczność jest niczym innym jak iluzją interakcji pól ze stanem materii.
Your physicality is nothing but illusion of the interaction of the fields to a state of matter.
Wasza struktura fizyczna jest w stanie gans, jest w stanie plazmy.
Your physical structure is in a gas state, is in a plasma state.
Jeśli więc to zrozumieliście, przechodzimy do następnego kroku, aby zrozumieć.
So, if you understood this, we go to the next step to understand. The question goes, if I leave three reactors here on the floor, all of you have it, you got it on the base.
Pytanie brzmi, jeśli zostawię trzy reaktory tutaj na podłodze, wszyscy będziecie mieli to samo, co macie w bazie.
How many of you have managed to see your three reactor base create any tangibility?
Ilu z was udało się zobaczyć bazę trzech reaktorów i stworzyć jakąś namacalność? Mimo że przykleiliście je do silnika i obracaliście je.
Even though you stuck them on a motor and you rotated them.
Nikt z was jak dotąd nie potwierdził namacalności.
None of you up to now have confirmed tangibility.
Dzieje się tak dlatego, że namacalność materii jest blokowana przez samą materię.
The reason being is that the tangibility of the matter is blocked by the matter itself.
Wasze reaktory pozwalają, aby pola znajdujące się nad materią wydostały się.
Your reactors allow the fields above matter to go out, but the fields within the matter zone are attracted back to itself.
Ale pola w strefie materii są ponownie przyciągane do siebie.
That's why none of you have seen tangibility.
Dlatego nikt z was nie widział namacalności.
Jak więc uzyskać namacalność?
So how do we come to get tangibility?
Abyśmy mogli się obrócić, potrzebowaliśmy silników.
For us to rotate, we needed motors. We had these motors. We needed to rotate it somehow.
Mieliśmy te silniki, musieliśmy jakoś je obrócić.
In the universe, as I said, there is no motor.
We wszechświecie, jak powiedziałem, nie ma silnika.
How do we create tangibility?
Jak tworzymy namacalność? Jak urzeczywistnić stworzenie systemu,
How do we bring reality, the creation of the system that it can
który może nas objąć, może nas zawierać?
encompass us, can contain us, but at the same time, we have the freedom of the move.
Ale jednocześnie mamy swobodę poruszania się.
Our skin moves, but still tangible.
Nasza skóra porusza się, ale wciąż namacalnie daje złudzenie namacalności.
Give the illusion of tangibility. Our bone is nothing but a bunch of ganses, but it gives us the illusion of the physicality of the hard bone.
Nasza kość to nic innego jak zbiór gansów. Ale daje nam to iluzję fizyczności twardej kości. Jak to osiągnąć?
How do we achieve this? How can we create rotating plasma without any motors?
Jak możemy stworzyć wirującą plazmę bez żadnych silników, że teraz
That now we become a step closer to the work of the universe than the wheels of the man.
jesteśmy o krok bliżej działania wszechświata niż kół człowieka.
I always go with a, one of my favorite, uh, quotes from Marco Gradient.
Zawsze przytaczam jeden z moich ulubionych cytatów. Marco, gradient, wczoraj nauczając, też to powiedziałem.
Yesterday teaching, I said this as well. Motion comes through the conversion and loss and creation of gradient.
Ruch następuje poprzez konwersję oraz utratę i utworzenie gradientu.
If you have the same level, there is no motion for plasma.
Jeśli masz ten sam poziom, nie ma ruchu dla plazmy.
But if even plasma, a part of the plasma has to reach a different strength, the flow of the plasma from higher strength to lower strength create a motion of the field.
Ale jeśli plazma, część plazmy musi osiągnąć inną siłę. Przepływ plazmy od wyższej do niższej siły powoduje ruch pola. Jak możecie stworzyć taki ruch?
How have you managed? How can you manage to create such a motion?
Jeśli cofniecie się, wszyscy widzieliście system wytwarzania ruchu
If you go back, all of you have seen the motion manufacturing system plasma in the last day teaching in Trani, in uh, Barletta.
plazmy w ostatnim dniu zajęć w Trani w balecie.
I showed it to you, but none of you had the standstill point to understand.
Pokazałem wam to, ale nikt z was nie miał punktu, w którym mógłbym to zrozumieć.
I showed you three systems for motion and control of the plasma without the need for motors.
Pokazałem wam trzy systemy ruchu i kontroli plazmy bez potrzeby stosowania silników. Ponieważ cel budowy tych wszystkich reaktorów, które zbudowaliśmy, te wszystkie silniki, które włożyliśmy, było wytworzenie ruchu plazmy, nic innego, chcieliśmy uczynić plazmę dynamiczną, a nie silniki, czy rdzenie.
Because the purpose of all these reactors we built, all these motors we put in, was to create motion of the plasma, nothing else. We wanted to make the plasma dynamic, not the motors, not the cores. How do we create this?
Jak to tworzymy, jak to się robi?
How does it done? And how did the system which we showed you has created this?
I jak stworzył to system, który wam pokazaliśmy?
Because once you can create the gradient, once you can create the motion of the plasma, then the plasmas will move in the right position of their own, where they are comfortable, and in the atmospheric condition of the Earth, lead to tangibility.
Ponieważ kiedy już uda się stworzyć gradient, kiedy uda się stworzyć ruch plazmy, wtedy plazmy będą przemieszczać się we właściwym dla siebie położeniu, gdzie jest im wygodnie i w warunkach atmosferycznych ziemskich prowadzą do namacalności.
Or anywhere In universe, as long as you have a higher gradient in respect to your environmental plasma condition of the matter.
Lub gdziekolwiek we wszechświecie, o ile masz wyższy gradient w odniesieniu do środowiska lub warunków plazmy materii.
How did it do? What did you miss in the show and in the shows in past few days?
Jak to wyszło? Czego brakowało wam w przedstawieniach i na występach w ciągu ostatnich kilku dni?
The show was a magic, a very beautiful magic.
Przedstawienie było magią, bardzo piękną magią.
Look, and I said in the teaching yesterday, if you kick yourselves, it's your problem, not mine.
Spójrzcie, i powiedziałem wczoraj na nauczaniu.
I showed it to you, you didn't see it.
Jeśli się kopniecie, to jest to wasz problem, nie mój, pokazałem wam, nie widzieliście.
But I'm not a magician to hide things. I put it so much in front of you that you cannot believe it.
Ale nie jestem magiem, stawiam to przed wami tak bardzo, że nie możecie w to uwierzyć.
I'll show you what. I've seen a lot of you on the internet are doing it, but you don't understand what you're
Pokażę wam co. Widziałem, że wielu z was to robi w internecie, ale nie rozumiecie, co robicie.
doing. I created for you an spring.
Stworzyłem dla was sprężynę. A potem stworzyłam dla was kolejną sprężynę.
And then I created for you another spring.
Nazywam to sprężyną grawitacyjną, która jest zawsze silniejsza.
I call this the gravitational spring, which is always stronger. And I call this one the magnetical spring.
Nazywam to sprężyną magnetyczną i wszyscy, których widziałem.
And all of you, I've seen you're making it. You're all busy making the springs.
Robicie to, wszyscy jesteście zajęci tworzeniem sprężyn.
But boys, you missed the point.
Ale chłopcy, przegapiliście sedno.
You were looking at this. I was looking in this environment.
Patrzyliście na to, ja patrzyłem w to środowisko.
I'm looking for this.
Ja szukam tego. Szukam tego.
I'm looking for this.
Wy patrzycie na namacalność, ja na ruch plazmy.
You look at the tangibility. I looked at the plasma motion.
Byliście tym zajęci, ale świat nad tym działa.
You were busy with this, but the world works on this. The universe works on this.
Wszechświat na tym działa. Więc teraz chłopcy słuchajcie bardzo uważnie lub panie.
So, now boys, listen very carefully. All ladies, as I said, statistically we have very few ladies, but the ladies are the best scientists I know.
Jak już mówiłem, statystycznie mamy bardzo mało kobiet. Ale to one są najlepszymi naukowcami, jakich znam.
So, now what happened?
Co się teraz dzieje? To jest reaktor pierwszy, to jest reaktor drugi, to jest reaktor trzeci.
This is reactor one, this is reactor two, this is reactor three.
Macie tam gans plazmy, ale nie możecie go obracać, ponieważ GANSY są w połowie
You have GANS of plasmas in there, but you can't rotate it because GANS still half a step between the matter state and the plasma state.
stanem materii a stanem plazmy. Arman, czy wysłałeś?
Listen, Armin, you send, the, you received the picture from Armin.
Otrzymałeś zdjęcie od Armana. Wyślesz trochę zwiniętych sprężyn.
He sent you some spring coils.
Yep.
Czy możemy to mieć włączone?
Can we have it on, please?
Pewnie nie ma problemu.
No problem. Just a moment.
Chwileczkę. Chcesz to pierwsze, masz na myśli?
Uh, you want the first one, you mean?
Nie wiem, nie widziałem ich.
I don't know. I haven't seen them. I'm like you. I'll be blind.
Jestem taki jak ty.
I'll see what you send me. I trust Armin has sent the right things.
Będę ślepy. Zobaczę, co mi przyślesz.
I haven't seen them yet either, so I just downloaded.
Ufam, że Arman przysłał właściwe rzeczy.
Okay.
Ja też ich je...
This is a coil, fat coil, I presume he made.
Okej, to jest cewka płaska, przypuszczam, że on ją zrobił.
Look at this coil. There is no difference between this coil and if you allow my screen to come out, can you show the screen?
Spójrz na tę cewkę. Nie ma różnicy między tą cewką a tym. Czy pozwolisz, aby mój ekran się pojawił? Czy możesz pokazać na ekranie mój ekran?
My screen? There is no difference between that coil and the environment of this area.
Nie ma różnicy pomiędzy tą cewką a środowiskiem tego obszaru.
With the, the spring tangibility, you dictate the attachment of the plasma to the matter state.
Za pomocą namacalności sprężyny dyktujesz przyłączenie plazmy do stanu materii. Czy możesz przejść do następnego zdjęcia?
Can you go to the next picture?
Teraz widzisz, że Arman zrobił dwie sprężyny z dwóch końców tego samego drutu.
Now you see Arman has made two from two ends of the same wire, two springs.
Czy możemy prosić o następne?
Can we have the next one, please?
Nie chcemy tego.
Nah, we don't want this.
Nie mój, Armana.
Not mine, Arman's.
Potem przekręca i otwiera sprężyny i widzicie, że daje to kulisty kształt.
Then he twists and opens up the springs, and you see it gives you a sphere shape.
Czy możemy prosić o następne zdjęcie?
Now, can we have the next picture, please?
Teraz, zanim otworzy sprężyny, wkłada w to
Now, he, before he opens the spring, he puts another spring, the same sphere, slightly smaller, inside each other.
kolejną sprężynę, tę samą kulę, nieco mniejszą. Więc masz dwie kule wewnątrz, jak to nazywasz, jedna jest
So you have two sphere insert, uh, what do you call it? Uh, one is captured by the other one.
przechwytywana przez drugą. Czy możemy prosić o następne?
Can we have the next one, please?
To jest to.
This is what you see, the next one.
Następne. Tak, widzisz, teraz ta dwójka wchodzi w siebie, następne proszę.
Yeah, you see the two now go inside each other. The next one, please. Next one.
Następne. Nie.
No.
To wszystko.
That's it?
Tak.
Yeah.
Okej.
Ah, okay.
Więc to, co zrobił, jest włożenie.
So what is done is put, let's go back to the one which are two inside each other.
Wróćmy do tego, w którym dwoje jest w sobie nawzajem.
Can you go back a couple of pictures from Armin?
Czy możesz cofnąć się do kilku zdjęć
Where the
It's one
Armana?
two?
picture.
To jest jedno zdjęcie.
The last one, the last one, Rick.
Ostatnie, ostatnie Rick.
Good morning, Armin. You're still asleep.
Dzień dobry Arman, nadal śpisz?
Yes.
<laughs> Okay.
Tak, dobrze, czy możemy dostać zdjęcie, na którym te dwie są wewnątrz siebie?
Can we have the picture which the two are inside each other?
The
This one there, Armin?
Ten
The
small one.
wiszący tak,
one hanging, yeah, the one which is
Yeah, the one
ten, który wisi jeden w
hanging is
hanging
drugim, w
two inside each other.
two inside.
porządku.
Okay. This is your new reactor, gentlemen.
To wasz nowy reaktor, panowie. To jest wasza, jak to nazywają, nowa droga, przynajmniej częściowo.
This is your, what I call, new way, at least partially till you be able to do go to the next step, create a reactor that partially you can see tangibility.
Dopóki nie będziecie w stanie przejść do następnego kroku. Aby stworzyć reaktor, w którym częściowo będziecie widzieć namacalność.
How do you create motion in such a thing as standing still?
Jak stworzyć ruch, w czymś takim stojącym w miejscu?
How create plasma in such a thing that you can hold it?
Jak stworzyć plazmę w czymś takim, że można ją utrzymać?
Very simple.
Bardzo prosto.
Nanocoat your material.
Powleczcie nano swój materiał.
Nanocoat both spheres while they're inside each other or separately, and put them inside each other and nanocoat it again.
Powleczcie nano obie kule, gdy znajdują się one wewnątrz siebie. Lub osobno, i umieśćcie jedną w drugiej, i powleczcie nano je ponownie.
But where does the plasma come from?
Ale skąd pochodzi plazma?
How do you create a plasma inside what to you looks like a hollow thing?
Jak stworzyć plazmę wewnątrz czegoś, co wydaje wam się pustą rzeczą?
The whole universe is hollow.
Cały wszechświat jest pusty. Cały wszechświat działa poprzez interakcję pól.
The whole universe works by interaction of the fields.
Wewnętrzna kula staje się waszym pierścieniem grawitacyjnym.
The inner sphere becomes your gravitational ring. The outer sphere becomes your magnetical field.
Zewnętrzna kula staje się waszym polem magnetycznym.
And because you have nano-coated material, they contain plasma inside.
I ponieważ macie materiał nanopowleczony, zawiera on w środku plazmę.
They create their own plasma, but how do you do it without rotation?
Tworzą własną plazmę, ale jak to zrobić bez rotacji?
How do you create a rotation in that minimal space inside that is dynamic and you have to trust it, it is?
Jak stworzyć rotację w tej minimalnej przestrzeni? Wewnątrz, że jest dynamiczna, i musicie uwierzyć, że tam jest.
Very simple.
Bardzo prosto, bardzo, bardzo prosto.
Very, very simple.
Umieść to.
Place this.
Proszę, czy możemy wrócić do mojego rysunku?
Can we go back to my drawing, please?
Umieśćcie swoje kule, które właśnie widzieliśmy pomiędzy swoimi pierścieniami.
Place your spheres, which we just seen, between your rings.
Magnetyczna, grawitacyjna.
Magnetical, gravitational.
Grawitacyjna ma silniejsze pole, magnetyczna słabsze.
Gravitational has a stronger field, magnetical, weaker field.
Połączcie swój system, aby wytworzyć przepływ prądu plazmatycznego.
Connect your system to create a plasmatic current flow.
I tak, jak widzieliście u Alexe, połączyliście te dwa elementy.
And the way you saw with Alex, you connected the two there. So now the fields have to create stronger field, converting to a slower.
Więc teraz pola muszą stworzyć silniejsze pole, konwertując je na wolniejsze.
My friends, you have created the anti-clock rotation of the plasma in the coils.
Moi przyjaciele, stworzyliście obrót w przeciwną stronę zegara plazmy w cewkach. Jeśli możecie stworzyć dynamiczną odmianę drenażu energii
If you can create a dynamic variation of the drainage of energy
w formie plazmatycznej, zmieniacie prędkość obrotu plazmy.
in a plasmatic form, you change the speed of the rotation of the plasma. Because part of the fields going from this way and part of the fields going in there, in this environment interacting, creates plasmatic field exactly as we did with the three cores.
Ponieważ część pól wychodzących z tej strony i część pól wchodzących w to środowisko oddziałując ze sobą, tworzy pole plazmatyczne dokładnie tak, jak zrobiliśmy to z trzema rdzeniami.
You start creating plasma out of the structure of plasmas.
Zaczynacie tworzyć plazmę ze struktury plazm. Co się wtedy stanie?
Then what's gonna happen?
Jeśli na to spojrzycie i zrozumiecie, cofnijcie się do mojego nauczania z zeszłego tygodnia.
If you look at this and you understand this, go back on my teaching of last week. I told you, don't expect to make your aircraft two hundred meter long, wide.
Mówiłem, że nie spodziewajcie się, że wasz statek będzie miał dwieście metrów długości, szerokości, zaczynacie od jednego lub dwóch centymetrów.
You start with one or two centimeters. When you position your reactors in this configuration inside your rings and you let it run by draining plasma energy,
Kiedy umieścicie reaktory w tej konfiguracji wewnątrz swoich pierścieni i pozwolicie im działać, odprowadzając energię plazmy.
Not by putting current through it.
Nie poprzez przepuszczanie przez tego prądu.
That the gradient sits this way up, because gravitational is stronger than magnetic,
Aby gradient był skierowany w górę. Ponieważ grawitacja jest silniejsza niż magnetyczna.
where the flow is this way.
Gdzie przepływ jest w ten sposób.
So what's gonna happen?
Co więc się stanie?
You start creating dynamic motion in your reactors.
Zaczynacie tworzyć dynamiczny ruch w swoich reaktorach.
The way you came and understood the position of the rotation of hundred twenty-nine Tesla, you start seeing rotation in your material, in your cores like this.
Tak jak doszliście i zrozumieliście położenie obrotu. sto dwadzieścia dziewięć Tesli zaczynacie widzieć rotację materiału w swoich rdzeniach w ten sposób. Ale piękno tego polega na tym, wyjaśnię wam to w bardzo prosty sposób.
But the beauty of it is, I explain to you in a very simple way. I'm gonna draw you a flat version.
Narysuję wam płaską wersję. Wersja płaska.
The flat version, I'm gonna make it like a transparent that you can see.
Zrobię to tak, żeby było przezroczyste, żeby było widać. To jest przekrój poprzeczny cewek i rdzeni.
This is cross-section from the coils and the cores.
To jest cewka zewnętrzna.
This is your coils, outside coil.
To jest wnętrze, to jest cewka magnetyczna, ta.
This is your inside, this is your magnetical coil, this one.
Wrysuję w środek, ale tej samej wysokości i tego samego rozmiaru miedziane druty, ale cewka, jest to magnetyczna.
I draw inside you, inside, but they are the same height, the same size copper wires, but coil. This is your magnetic. And if you look, this is your reactors sitting here.
A jeśli spojrzycie, to są wasze reaktory. Teraz tworzycie pole dynamiczne w tych reaktorach.
Now you're creating a dynamic field in these reactors. Good morning.
Co więc się stanie?
So what's gonna happen?
Ruch pola w tych cewkach zacznie działać w ten sposób.
The field motion in these coils will come to operation. You gotta be patient.
Musicie być cierpliwi, nie spieszcie się, bardzo, bardzo powoli, poświęćcie tak dużo czasu, jak tylko możecie.
Take your time. Very, very slowly. Take time as much as you can. Let it build up.
Niech się nadbuduje.
Because don't forget, the nanomaterials themselves create a plasma flow with the interaction of the three other rings.
Ponieważ nie zapominajcie, że same materiały nano utworzą przepływ plazmy, współdziałając z trzema pozostałymi pierścieniami. Co się wtedy stanie?
Then what happens?
Z czasem zobaczycie fascynujący ruch.
In time, you will see a fascinating movement. That's yours, that's not mine.
To jest twoje, a nie moje.
I think so, unless it's no problem.
Myślę, że tak, chyba że to nie problem, przepraszam.
Sorry. I've taken over somebody's office, so they're trying to accommodate me.
Przejąłem czyjeś biuro, więc próbują mnie pomdrugeścić.
So what happens?
Zatem to, co się teraz dzieje.
Now, a strange thing will happen.
Teraz stanie się rzecz dziwna.
You will see if you can make this position hanging from a table,
Zobaczycie, jeśli możecie umieścić to w pozycji zwisającej ze stołu.
you will see this.
Zobaczycie, że te trzy reaktory zaczną się przesuwać w dół.
These three reactors will start moving down.
Przepraszam, Arman, uwielbiamy twój język ormiański, ale czy możesz wyciszyć?
Excuse me, Arman, we love your Armenian language, but, uh, can you <laughs> mute it, please? Uh,
Więc co zrobicie?
so what you do, you find out that because the three rings, don't forget you're looking at a ring, I can draw it here, you're looking at another ring, and you're looking at your three reactors in the angle.
Dowiadujecie się tego, że ponieważ trzy pierścienie. Nie zapominajcie, że patrzycie na pierścień, jeśli mogę to tutaj narysować. Patrzycie na inny pierścień i patrzycie na swoje trzy reaktory pod kątem.
So what happens?
Co się więc dzieje?
These fields have to find their position in respect to each other, and these fields have to find their position.
Pola te muszą znaleźć swoje położenie względem siebie. I te pola muszą znaleźć swoje miejsce.
You find your reactors will move themselves to lower position.
Zauważycie, że wasze reaktory same przesuną się na niższą pozycję.
So now you have created a field condition.
Więc teraz stworzyliście warunek pola.
And when they move to a lower position, you usually find one of them will not accept this position till very last.
A kiedy przesuną się na niższą pozycję, zwykle znajdzie się jeden z nich, który nie zaakceptuje tej pozycji aż do końca.
So the plate, your cores, will move down to their own position.
Zatem płaszczyzna, wasze rdzenie przesuną się w dół na swoje miejsce.
And now you have the two layers of the skin of the man.
I teraz będziecie mieć dwie warstwy ludzkiej skóry.
One layer is these reactors, one layer is your ring.
Jedna warstwa to te reaktory.
And what happens? How do you create the third layer to give it tangibility?
Druga warstwa to wasz pierścień. A co się stanie, jak stworzyć trzecią warstwę, aby nadać temu namacal?
Very simple.
Bardzo prosto. Kiedy robiliście swoje pierścienie?
When you made your rings, I keep on telling you, and even Armin, uh, and others you will see, we keep you in the position of the magnetical, gravitational, and the magnetical.
Powtarzałem wam to i nawet Arman, i inni zobaczycie. Utrzymujemy was w pozycji magnetyczno-grawitacyjnej i magnetycznej. A potem macie trzy rdzenie.
And then you have your three cores. You should do another thing.
Powinniście zrobić inną rzecz.
You place the fourth core in the middle on the same plane.
Umieszczacie czwarty rdzeń po środku, w tej samej płaszczyźnie. Więc w rzeczywistości, jeśli na to spojrzycie,
So in fact, if you look at this here, you have a core sitting in the background behind the other in this position.
macie rdzeń będący w tle za drugim w tej pozycji. To jest czwarty rdzeń znajdujący się wewnątrz okręgu, jak go widzicie.
This is the fourth core sitting inside the circle as you see it.
Jeśli spojrzycie na przekrój, to właśnie tu jest.
If you look at the cross section, this is where it is. What happens with the fourth core here is that the fourth core, by the law of physics in atomic structure, moves upwards and finds a new position.
To, co dzieje się tutaj z czwartym rdzeniem, polega na tym, że czwarty rdzeń zgodnie z prawami fizyki w strukturze atomowej przesuwa się w górę i znajduje nową pozycję. Teraz odkrywacie, że to staje się granicą waszego statku.
Now you find this becomes the boundary of your craft, this becomes the basis, and now you got your dome.
To staje się podstawą, i teraz macie swoją kopułę.
Three layers of the fields.
Trzy warstwy pól. W ten sposób tworzycie konstrukcję.
This is how you make the structure.
I dowiadujecie się, że dzięki umiejscowieniu pierścieni
And you find out, because of the positioning of the rings, you get tangibility of the physicality of the bone very much like this.
otrzymujecie namacalność fizyczności kości w bardzo podobny sposób. Zatem teraz tworzycie strukturę kości, platformy, podstawę i to jest
So now you create the bone structure, the platform, the base, and this is the true plasma star formation without reactor tangibility.
Prawdziwa formacja gwiazdy plazmy, bez żadnej namacalności reaktora.
So now,
Okay.
thank you.
Our, our first question in the Q and A.